Na które oko ustawić ostrość? I tutaj dotyczy to bardziej fotografii takiej portretowej, czy jak fotografujemy na przykład panią młodą, pana młodego, czy ewentualnie robimy jakąś sesję plenerową, to wtedy często jest tak, że zastanawiamy się, które oko ustawić. Teraz troszkę już technologia nam pomaga, bo jak mamy na przykład jakiś nowszego bezlusterkowca, to tam jest śledzenie oka, więc tak naprawdę aparat decyduje, które oko ustawić i aparat robi to na zasadzie takiej, że najczęściej ustawia to najbliższe oko, chyba że na przykład jest zasłonięte przez włosy, no to wtedy często ustawia na tym, które jest dostępne, ale oczywiście jesteśmy w stanie też to zmienić często w ustawieniach aparatu, że możemy wybrać, czy zależy nam na lewym czy prawym oku, więc jak na przykład fotografujemy modelkę i wiemy, że zazwyczaj będziemy ją fotografować na przykład z prawej strony, no to w tym przypadku jesteśmy w stanie też sobie ustawić to konkretne oko. Ewentualnie na przykład niektóry aparat, przykład Nikon daje możliwość przełączenia między lewym a prawym okiem. Jest to też fajna opcja, że możemy jakby o tym decydować. Czasem jest na przykład, na przykład Sony potrafi przewidywać, jeśli nawet na chwilę włosy nam przysłonią, to niektóre modele Sony potrafią przewidywać, że tam to oko jest i ustawiają tak na to najbliższe, no ale wtedy jednak może nam zależeć na tym drugim, więc tu już